Dzień dobry, witam, z tej strony Mariusz i projekt Odmładzanie na surowo. Niesamowicie się cieszę, że to oglądasz. Dzisiaj bardzo ważne informacje na temat kandidozy, kandidy, pleśniawek, grzybicy i tak dalej, i tak dalej. Co z tym robić, kiedy mamy przerost właśnie kandidy w naszym organizmie? Czego nie robić, bo to też jest ważne. Bo być może tymi sposobami, które do tej pory znałeś, po prostu strzelałeś kulą w płot. Mam nadzieję, że te informacje Ci się spodobają. Mam nadzieję, że cały projekt zasługuje na Twoją uwagę i jesteś subskrybentem naszych kanałów. Jeśli nie, to koniecznie do nas dołącz. Informacje tego typu na, zamieszczamy na bieżąco. Wiedzę, którą się dzielimy, poznaliśmy w naszej drodze do zdrowia. Na tym kanale znajdziesz informacje, jak odzyskać zdrowie, jak poprawić swoją energię i jak wydłużyć swoje życie. Przede wszystkim mówimy o tym, jak nie zachorować. A jeśli masz już jakieś objawy, to jak z nich wyjść. Jesteśmy autorami książek. Surowe zdrowie to jest taki elementarz zdrowia. Jak wpadnie Ci ta książka kiedyś w ręce, to po prostu zastosuj, co jest tutaj. Myśmy to zastosowali, dlatego spisaliśmy te wszystkie rzeczy, żeby było Wam łatwiej wyzdrowieć i nie chorować. A dzisiaj kandidoza. Kandidoza, candida. Dopadło Cię i co teraz? Co jest bardzo ważne. Candida to są drożdże i jest około dwudziestu rodzajów tych drożdży, także nie można powiedzieć, że candida to jest jedna rzecz. Albicus chyba najbardziej jest znana. I bardzo mocno pragnę od razu na początku podkreślić, bo część osób tego nie rozumie. Możesz jeść drożdże, grzyby, kiszonki, bo wcale to z tego nie wynika. Ta candida to są drożdże, które są z nami w naszym organizmie przez całe nasze życie. Zostaliśmy w to wyposażeni. To do nas trafiło, do naszego organizmu i tam musi być. Jest nam to po prostu potrzebne do życia. Candida, kiedy nie przerośnie, jest częścią normalnie naszej bioflory, wszystkiego, co się w naszym organizmie znajduje. Potrzebna jest do życia przede wszystkim dla flory bakteryjnej. Kiedy flora bakteryjna nie dostaje pokarmu, takiego jakiego powinna dostawać, to wtedy żywi się drożdżami. I jeśli mamy odpowiednią ilość flory bakteryjnej, czyli pięć porcji, do jednej porcji candidy, to wtedy jest wszystko w porządku. Jak jest na odwrót, co najczęściej się dzieje w naszych organizmach, za momencik powiem dlaczego, to wtedy wymyka się to spod kontroli i mamy kłopoty. Jakie są objawy? Zupełnie objawy, być może się nie spodziewasz takich objawów, ale w przypadku kandidozy, kiedy, jest, kiedy ma, mamy już przerost właśnie tych drożdży, pojawia się zmęczenie, problemy z pamięcią, problemy ze snem, P M S, czyli napięcie przedmiesiączkowe, irytacja, ból głowy, biały język, to bardzo często, ból mięśni, swędzenie w różnych częściach ciała. I to są takie podstawowe objawy. Jest ich trochę więcej, ale ja chciałem tylko wymienić te kilka. Być może już je masz, być może nie, a może nigdy nie będziesz mieć. W każdym bądź razie tak wyglądają, wyglądają objawy. Jakie są powody przerostu? Jakie są powody kandidozy? Przede wszystkim antybiotyki. Antybiotyki to jest numer jeden powód, dla którego, przez który mamy kandidę.
Ponieważ antybiotyki zabijają florę bakteryjną i wtedy candida hulaj dusza. Następne to będzie antykoncepcja. Również bardzo niekorzystnie wpływa na to i na rozwój właśnie candidy, przerost candidy i, i rozwój w naszym ciele kandidozy. Kortyzol tak samo, nie będę dzisiaj tego dokładnie omawiał, ponieważ skupię się na czymś innym. Cukier i węgle, czyli wszelkiego rodzaju pokarmy, które powstały z cukru przetworzonego, plus węglowodany powstałe ze zbóż, z mąki przetworzonej, upieczonej, czyli chleby, makarony, pizza, ciasto, pączki i wszystko, co po prostu uwielbiamy. Uwaga! Antybiotyk to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ najczęściej leczy się candidę antybiotykami. To jest taki jedyny sposób leczenia. Antybiotyk zabija bakterie i twój organizm. To są dwie rzeczy, które robi antybiotyk, czyli zabija bakterie, zabija organizm, ale nie zabija drożdży, grzybów, pleśni czy candidy. Czyli on zupełnie nie do tego służy. Niektórzy zażywają antybiotyk tygodnie, miesiące, a nawet lata, wyniszczają swój organizm. Organizm po takiej akcji antybiotykowej jest wycieńczony. Bardzo ciężko czasami taki organizm doprowadzić z powrotem do homeostazy. Dlatego mam nadzieję, że te informacje, które za momencik Ci przekażę, pomogą Ci zrozumieć, jak z tego wyjść właśnie bez tych antybiotyków. Następna informacja. Gdzie się znajduje? Gdzie można zobaczyć te przerost tej candidy? Przede wszystkim w miejscach ciepłych i wilgotnych. Drożdże zamieniają się w formę grzyba, no po prostu rośnie to w takich miejscach, gdzie jest mu ciepło i wilgotno. Kiedy się pojawia na języku, w ustach, nazywamy to pleśniawkami. Znalazłem też taką nazwę moniliaza. Pewnie to nie jest bardzo ważne, ale chciałem, żebyście wiedzieli, że mniej więcej tak to się nazywa. Kiedy pojawia się na pochwie, nazywamy to grzybicą. Pojawia się pod pachami, w pachwinach, w gardle, paznokciach, w kilku miejscach można to zobaczyć na zewnątrz, ale oczywiście tego jest dużo więcej w środku, ponieważ to, co na zewnątrz, no to tylko to, co widzimy, ale w środku jest dużo więcej. No i dobra, dopadło cię, masz tą kandidozę, dopadło cię, to co teraz? Najpierw ci powiem, co nie pomoże. Jeśli jesz sześć razy dziennie, nie masz szans na to, żeby wyzdrowić, uzdrowić swoje ciało z kandidozy. Nie ma szans, ponieważ twoje ciało cały czas będzie zajęte jedzeniem. Nie będzie tak zwanej autofagii i w, naukowcy zauważyli, że w procesie właśnie niejedzenia, w procesie autofagii, tą kandidę pięknie zjadamy. Po prostu zjadamy ją, nasze ciało je zjada, czyli czasowa głodówka. Co to jest czasowa głodówka? Jedzenie jednego, dwóch posiłków dziennie i najlepiej późno śniadanie i bardzo wcześnie kolację, czyli na przykład jedenasta godzina śniadanie, godzinie szesnastej, siedemnastej obiad, obiad, kolację i w ten sposób będziesz szybko mógł się pozbyć kandidozy. Pijesz mleko? Nie masz szans na to, żeby się wyzdrowić. Candida pięknie karmi się mlekiem. Cudownie na tym rośnie, także jeśli chcesz mieć dalej candidę, to możesz dalej spokojnie pić mleko. Następna rzecz, jesz węglowodany, cukier, syrop glukozowo-fruktozowy, Chleb, makarony, ciasto, nie masz szans na wyzdrowienie, ponieważ candida żywi się tymi pokarmami. Żywi się mlekiem, żywi się cukrem, syropem, makaronem i tak dalej, czyli tymi rzeczami, które lubimy, które nauczyliśmy się jeść. Ona, candida, tym się żywi. Kiedy my żywimy się takimi pokarmami, kiedy je zjadamy, to nasza flora bakteryjna nie ma co jeść, ponieważ nasza flora bakteryjna nie je makaronu, ciasta, nie pije mleka, ona nie spożywa tych pokarmów. Nasza flora bakteryjna uwielbia kiszone rzeczy na przykład, uwielbia warzywa i owoce. Tym się żywi, żywi się błonnikiem, który jest w tych pokarmach zawarty. Ale numer jeden, numer jeden recepta na candidę to będzie czosnek. Czosnek, wspaniały, naturalny antybiotyk. Ja wiem, że wcześniej powiedziałem, że antybiotyki nie działają, natomiast czosnek możemy zaliczyć do antybiotyków, bo ma bardzo podobne działanie, natomiast on nie zabija złych bakterii. Ma wybiórcze działanie. Od niedawna naukowcy badają taki związek, ja nie znalazłem nawet polskiej nazwy na to, ajoin. To jest taki związek zawarty w czosnku, który ma niesamowite działanie dla osób, które mają problemy na przykład również z zatorami w tętnicach, czy jakimiś różnymi problemami z układem krążenia, ale tak samo również z różnymi przerostami bakterii czy drożdży. Następne to będzie olejek tymiankowy. Olejek tymiankowy, nie, herbia, nie herbata z tymianku, ale olejek. Wpisz olejek tymiankowy, zakup sobie, wspaniale to e, przygasza tą kandidę. Następny to będzie olejek z pestek grejpfruta, tak samo w formie olejku i ocet jabłkowy. Ocet jabłkowy to będzie taki podstawowy element wielu uleczeń w naszym organizmie, ponieważ bardzo dużo rzeczy zaczyna się w naszym żołądku. Potrzebujemy zakwasić żołądek. Jak zakwasimy żołądek, to również częściowo tą kandidę również zlikwidujemy. I zero, czyli chciałem, żeby tu wszystko było O, chociaż tu czosnek <laughs> na początku, ale nie zauważyłem. O, czyli jak zero węglowodanów. Zero jak zero węglowodanów. Najważniejsza rzecz w przypadku kandidy. Odstawić wszystkie węglowodany w postaci chleba, bułek, makaronów, pizzy, ciasta, wszystkiego. Po prostu to potrzebuje zniknąć z twojego życia. Nie będziesz w ten sposób karmić kandidy, ona nie będzie miała co jeść. Jak nie będzie miała co jeść, to sama z siebie będzie znikać. Jak nie będziesz jeść sześć posiłków dziennie, to też pomożesz swoim, swojemu organizmowi zjeść tą kandidę. A na koniec zachęcam Cię również do tego, abyś wprowadził jak najwięcej kiszonych rzeczy. Kiszonki, kapusta to będą elementy, które odżywią Twoją florę bakteryjną. Flora bakteryjna zje nadmiar tej kandidy i uzdrowi Twoje ciało. Mam nadzieję, że Ci się to podobało. Jeśli tak, puść mi palucha, puść mi serducho, dołącz do naszych kanałów i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!